Tu, po, tu powracają Osi, Messi, D J Corner. Dzisiaj prezentujemy mój album D J Cornera.
Album Routera. I tu mamy na tle X X L-ki moje.
Teraz D J Osiego Messiego. Tutaj Manuel Neuer. Paul Pogba. Ojej, przepraszam, poczekajcie. Paul Pogba i Eden Hazard.
Ale to jest spoko.
Dobra. I mój album.
Dobra.
Pogba i Hazard. Dobra, teraz Messi. Osi Messi przyjmuje.
Cztery. Dobra.
Wszystkie herby. Będę miał wszystkie składy, bo zamawiam z Fantopa wszystkie brakujące karty. Belgia, Czeska Republika, Niemcy, Anglia, Hiszpania, Francja, Grecja, Chorwacja, Irlandia,
Francja, Grecja, Chorwacja, Irlandia, Włochy, Norwegia, Austria, Polska, Portugalia, Rumunia, Rosja, Słowen-, Słowenia, Słowenia, jest Słowenia, Słoweńska Republika, Serbia, jakoś tak.
Rumunia, Słoweńska Republika,
Suomi,
Słowacja,
Szwecja, Szwajcaria,
Turcja, Turki jedne.
Turcja, <laughs> dobra, świecące, czyli Wonderwatcha.
Wonder Watch, jak widzicie tutaj i tutaj.
Pięknie się patrzy na taką kartę Polski.
Grzegorz Krychowiak,
Na tą również. Na tą również.
Arkadiusz Milik. Dobra, wszystkie Dynamo.
Komplet.
Będę miał wszystkie fansy również.
Prawie.
Będę miał, bo zamawiam.
No weź.
Wszystkie golsy.
Masz już. Defensive Rocky.
No i będę miał wszystkie game'y również.
I limitki.
No i limitki. Wszystkie ostatnio limitki wydałem, bo chciałem zyskać dobre karty. To na dzisiaj żegnamy się.
Ze mną. <laughs> Te limitki.
To na dzisiaj żegnamy się z wami i to tyle na dzisiaj. Narka!